Trzecia część ciemnoty. <laughs> Wyjaśniania ciemnoty, nie? Przypominam, że to widzicie. Tyle wiecie, co wam pokazują frajerzy i czubki spod bramki, nie? O tyle dokładnie wiecie, nie? Takie wam wpychają ciemnotę po prostu wam wpychają, nie? Ściema, ściema, nie? Jak mówi Jurek Owsiak. Siema, siema. Ściema, ściema. Także ściemę wam wpychają. No i tyle, no. No i o czym by tu jeszcze tam wam pogadać, co wam tam powyjaśnić, nie? No generalnie trzeba się będzie też już tak delikatnie zabrać za Urząd Miasta. Tam trochę się rzeczy powyjaśniało. Chcę ich zapytać, bo specjalnie teraz tak żeśmy to rozegrali, żeby to niby oni się opiekowali. Tak dla porównania właśnie. Domkiem drewnianym. Tam widać, że te znicze nieposprzątane. Podwórko już zarośnięte. Zaraz prąd odłączą, jak oni nie zapłacą. Więc no kurna, zaraz będzie tam Sodoma i Gomoria. Jedzenie w środku zostało. Psuje się, będzie smród niesamowity. Jak oni się tym opiekują, no? Ale do sądu podobno wystąpili, że właśnie chcą się tym opiekować, tym majątkiem. Ale to jakaś ta opieka ich taka jest, kurczę. No i przede wszystkim jest najważniejsza sprawa, że powinni podać przyczynę śmierci Krzysztofa Kononowicza w hospicjum, bo przypominam, że to wszystko było dobrze w szpitalu. Jak można go było odwiedzać, to mu się stan zdrowia poprawiał, polepszał, szło ku lepszemu i tak dalej, bo był pod taką społeczną, że tak powiem, kontrolą. No oczywiście ten debil WSW się tam wpakował do tego szpitala, więc oni najpierw go przenieśli z tego lepszego szpitala do gorszego szpitala. A jak ten debil WSW się wpakował i do tego gorszego szpitala i wyciekły te znowu zdjęcia i filmy, jaką to hieną cmentarną trzeba być, żeby dla wyświetleń coś takiego zrobić, słuchajcie, nie? To oni go z tego gorszego szpitala, gorzej wyposażonego, gdzie tam tym pracownikom się okazało 2 miesięcy pensji, wynagrodzeń nie wypłacał dyrektor i dyrektor tydzień potem wyleciał, w ogóle został zmieniony, nie? Więc tam w tym szpitalu była straszna afera, nie? I jego przenieśli do hospicjum, gdzie tam są różne opowieści, że w hospicjum jest niedobór personelu, że ci podopieczni leżą tam niezaopiekowani, we własnym moczu, we własnym kale, w brudzie, smrodzie.
No i rozumiecie, że to było podejrzane, że w hospicjum nie chcą właśnie pokazać, w jakim stanie ten Krzysztof Kononowicz tam się znajduje, czy oni się nim dobrze opiekują, czy źle, w jakim stanie on tam jest, czy ma lepiej, czy gorzej, na jakiej sali, jak ta opieka wygląda, że oni to zaczęli ukrywać, nie? I tak to ukrywali, że on tam w sumie 2 miesiące w szpitalu wytrzymał. 2 miesiące. Naprawdę bardzo długo, nie? On przeżył 3 tygodnie pod respiratorem. A w hospicjum po 16 dniach zmarł. I do dzisiaj nie podali oficjalnie powodów jego śmierci. A żeby było, to jest najbardziej to wstrząsające ten punkt tego, że wbrew pismom, protestom, wbrew jego woli, bo on nie chciał być skremowany, upierali się przy kremacji. Po co się robi kremację tak naprawdę? Że na przykład jeżeli ktoś bezstronny chciałby teraz zrobić badania, co było powodem jego śmierci, czy nie było jakichś błędów medycznych, zaniedbań w opiece, to tego już nie można zrobić, bo on w tempie ekspresowym, jak najszybciej, w tajemnicy i w skrytości, na polecenie Urzędu Miasta został skremowany, spopielony i pochowany też miał być w tajemnicy. Więc sami rozumiecie, kurna, że coś tu po prostu śmierdzi z daleka w tej sprawie, nie? Żeby tam wszystko było w porządku, to Urząd Miasta nie zlecałby na siłę tej kremacji. Wbrew rozsądkowi, wbrew woli po prostu zmarłego. No to przede wszystkim, że oni zapłacili za tą kremację, słuchajcie, to jest przestępstwo gospodarcze, bo oni w ogóle chcieli zapłacić przecież za cały pogrzeb. Czyli narazili nas, podatników, na stratę kilku tysięcy złotych co najmniej. To nie jest tam wykroczenie na poniżej 800 złotych. To jest poważne przestępstwo. Bo przecież kanał Mleczny Człowiek chciał w całości zapłacić za pogrzeb. I Urząd Miasta dobrze o tym wiedział, bo ja im to zakomunikowałem publicznie na konferencji prasowej z prezydentem Białegostoku. Więc to celowe działanie, żeby wydać niegospodarnie nasze publiczne pieniądze na skremowanie ciała i pogrzeb Krzysztofa Kononowicza, chociaż mógł być pochowany na koszt kanału Mleczny Człowiek, no to to jest naprawdę, to jest w ogóle następna gra, nie? Więc sami widzicie, rozumicie, że tu zupełnie afery są gdzie indziej niż tam te popłuczyny i te śmiecie ze Szkolnej 17 próbują was tam zainteresować tym tematem, nie? To w ogóle nie o to chodzi, co oni wam te kity tam i farmazony wciskają, nie? Prawda nas wyzwoli i prawda jeszcze wyjdzie na jaw, ale to będzie zupełnie inna prawda niż te farmazony wam tam wciskają, nie?
Więc tak, moje drogie, moi drodzy widzowie, akuratni, szczególnie ci, którzy wspierają kanał, tak to jest właśnie, że tylko pewnie u mnie teraz w odpowiednim czasie i miejscu dowiecie się całej prawdy i tylko prawdy. Nie dajcie sobie tak wciskać kitów i farmazonów jakichś tam ludzi, którym zależało na śmierci Krzysztofa Kononowicza tak naprawdę, bo nie wyszło im nagrywanie z nim filmów. No, niestety, no, jest to smutna prawda. Oni od początku przecież życzyli mu jak najgorzej i źle mu życzyli. Im gorzej było dla Krzyśka, tym dla nich było lepiej, nie? Bo to była taka forma zemsty, że im to nagrywanie tych filmów z Krzyśkiem akurat nie wyszło, nie? Więc taka jest prawda. Co mówię, potestujemy jeszcze chwilę ten format ściemy, czyli to, co pokazują wam inni, czyli pokazują wam ściemę. Słuchajcie głosu <laughs> prawdy. Głos prawdy w waszym domu, w waszym telefonie, w waszym komputerze. A prawda, pamiętajcie, nas wyzwoli. A cała reszta, poza prawdą, to urojenia, mitomania i farmazony.